Jednym z najczęściej zadawanych mi pytań jest to, czy mogę polecić jakiś fluid lub podkład w formie płynnej o naturalnym składzie i jeszcze, żeby był najlepiej dostępny w popularnej sieciówce typu Rossmann, żeby można go było dostać na promocji na przykład minus pięćdziesiąt pięć procent. Przypominam, że tego typu lista produktów jest już dostępna na blogu Kosmetologia Naturalnie, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać podkład, z którym pierwszy raz mam styczność. Jest to podkład Deborah, Formula Pura w odcieniu Ivory. Jest to produkt, który spełnia wszystkie te kryteria, o których Wam wcześniej mówiłam. Ma całkowicie naturalny skład, jest dostępny w Rossmannie, jak najbardziej wchodzi w promocję minus pięćdziesiąt pięć procent, więc cóż, nic innego nie mogłam zrobić, tylko zakupić ten produkt, zapoznać się z nim, no i dzisiaj pokażę Wam, jak on się spisuje. Podkład Deborah stosowałam sobie już od ponad tygodnia. Najpierw zobaczcie sobie pierwsze wrażenie. Przejdźmy więc do testu. Tak wygląda kolor. Jest troszeczkę żółty. Zastanawiałam się mocno pomiędzy dwoma odcieniami. zero zero Ivory a zero jeden Fair, ponieważ ten Fair miał bardziej beżowy ton, a ten jest bardziej żółty. Ja mam taką właśnie skórę, że ona nie jest ani taka typowo beżowa, ani nie jest też taka typowo żółta. Dlatego wahałam się między tymi dwoma odcieniami, bo na przykład z Annabelle Minerals totalnie mi nie podchodzi ta wersja Sunny, ale Golden jest ok. Jednak zdecydowałam się finalnie, żeby użyć właśnie tego podkładu bardziej z żółtymi tonami, czyli zero zero Ivory. Chyba najbardziej mnie przekonało to, że taki żółty ton ładnie kryje mi naczynka. Na razie nakładam ten podkład na jedną połowę twarzy i chcę zobaczyć, jaka będzie różnica z jednej i z drugiej strony. Ale on pięknie pachnie. Kojarzy mi się, wiecie, z czym? Z Kinder Jajkiem. Chociaż to nie jest zapach taki Kinder Jajka, <laughs> ale nie wiem, jakoś tak mi się w pierwszej chwili skojarzyło. Mm, ale tak. Rozprowadza się bez najmniejszego problemu. Krycie, powiedziałabym, że ma takie średnie. Nie jest to pełne krycie, ale przy jednej cienkiej warstwie, no, pozakrywał mi bardzo dużo jakichś niedoskonałości.
Zaraz przestanę machać tą gąbeczką i wszystko Wam pokażę. Dobrze, tak prezentuje się połowa twarzy, gdzie jest nałożony ten podkład i tak bez. Bardzo podoba mi się tak, jak wyrównał koloryt skóry, nie odcina mi się, nie jest zbyt ciemny, więc to jest w porządku. To jest odcień Ivory, więc jeden z tych najjaśniejszych i tak jak mówiłam wcześniej, w odcieniu takim lekko żółtym. Ja nie jestem taka, mm, taką osobą o typowo alabastrowej cerze, więc jeżeli jesteście takimi typowymi bladziochami, no to zastanówcie się dwa razy, bo to jest odcień taki idealny dla mnie. A ja nie jestem takim typowym, typowym bladziochem. To, co mi się podoba, bardzo ładnie zakrył naczynka. Natomiast y, trochę miałam problem z jego roztarciem, troszkę się rolował, ale mam wrażenie, że to bardziej jest kwestia tego, że ja nałożyłam dużo filtra. Aktualnie stosuję Cafe Krasoty i po prostu aplikacja jakichkolwiek produktów na filtr sprawia, ten filtr sprawia, że podkład czasami się zdarza, że się roluje, coś się nie chce rozetrzeć, ale jak już mocniej popracowałam tą gąbeczką, to wszystko mi się ładnie roztarło. Myślę, że też w najbliższych dniach będę mocno testować i sprawdzać właśnie też pod tym kątem, jak on współgra z tym filtrem, jeżeli nałożę, wiecie, nie chcę nakładać mniej tego filtra, ale na przykład y, dokładniej go rozetrze, rozetrę, czy będzie właśnie to jakoś inaczej grało, bo Wam przyznam szczerze, że jak, jak nakładam filtr, zwracam uwagę na to, żeby go było dużo. I czasami się zdarzy, że ja go gdzieś dokładnie nie rozetrę, bo i tak wychodzę z założenia, że potem nakładam podkład. Więc postaram się bardziej przykładać do dokładnego rozcierania i wchłaniania się tego filtra. Dzisiaj nałożyłam jedną grubą warstwę na twarz. Boże, będę nakładała dwie cieńsze warstwy, żeby lepiej się ten filtr wchłaniał. Zobaczę, dam Wam znać. Widzicie, tu na przykład <laughs> mam jeszcze taki nie za bardzo niedobrze roztarty. I on się, o, filtr mi się roluje, to niedobrze. Więc mam wrażenie, że to nie jest kwestia podkładu, tylko właśnie kwestia filtra. Więc tak, jak on się wchłania? Nie jest to taki typowo matujący podkład. Nie czuję, żeby on się wchłonął do totalnego matu. Widać, że troszeczkę zostawia taki blask. No ale na chwilę obecną mi się podoba. Skończę całą twarz, skończę makijaż i wracam do Was. Dobrze, wracam więc do Was z gotowym, skończonym makijażem. I tak, podtrzymuję to, że odcień nie jest dla takich typowych bladziochów, nie jest dla całkowicie jasnych, alabastrowych karnacji. Jednak jeżeli macie mm, skórę, która jest jasna, ale nie jest taka typowo alabastrowa, to jak najbardziej te najjaśniejsze odcienie powinny być dla Was w porządku. Podoba mi się to, że bardzo dobrze, ładnie komponuje się ten odcień podkładu z moją karnacją. Cieszę się, że wybrałam właśnie ten odcień z żółtymi tonami. Nie jest to taki typowo, typowo żółty odcień, ale właśnie taki delikatnie złamany beżem i dlatego jak najbardziej on mi odpowiada.
Formuła jest komfortowa, nic nie czuję, żeby na przykład mi tą skórę ściągnęło, żeby coś na przykład źle się rozprowadzało. Pod tym kątem wszystko jest w porządku, aplikacja przebiegła prawidłowo. Podtrzymuję też to, że zapach bardzo mi się podoba. Nie wiem, czemu kojarzy mi się z kinderkami, no ale jakoś tak. Mm. Więc tak, mamy teraz godzinę, już sprawdzam, dwunasta piętnaście, więc wracam do Was za parę godzin i zobaczymy, jak ten podkład będzie wyglądał. No to witam wieczornie, jest godzina dwudziesta pierwsza piętnaście, więc mam ten podkład już od dziewięciu godzin na twarzy. I tak, zacznijmy sobie może od jednego minusa, takiego niewielkiego, to że ten podkład się po prostu wyświecił, ale zobaczcie same, czy to jest jakiś efekt naprawdę, który wygląda niezdrowo. W mojej opinii każdy podkład mniej więcej tak wygląda na twarzy po kilku godzinach noszenia. Nie wygląda to w żaden sposób mm, niedobrze, niezdrowo, że jakby ta skóra się przetłuszczała. Ona ma taki swój naturalny blask, zwłaszcza że ja używam teraz bardzo delikatnego pudru, który prawie że nie ma właściwości utrwalających, delikatnie bardzo matujące Golden Glow, więc osobiście jestem zadowolona z tego efektu i nie uważam go osobiście za jakiś znaczący minus, nie wstydzę się w tym momencie Wam pokazać przed kamerą. Natomiast przejdźmy do plusów. Przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć o tym, że ten podkład bardzo ładnie się utrzymał na twarzy. Teraz jest wymagający okres dla mnie, ponieważ jest wiosna i mam problemy z alergią, przez co ja często wycieram nos. I powiem Wam, że na okolicy nosa, czy tutaj policzków, gdzie zazwyczaj pocieram chusteczką, no nie widzę, żeby ten podkład jakoś bardzo mocno się starł. Troszeczkę jest ta różnica widoczna, ale naprawdę teraz jak wam, ja Wam to mówię i Wy się w to wpatrzycie, to to zobaczycie. Natomiast myślę, że gdybym nic nie mówiła, to nawet może byście na to nie zwróciły uwagę, że ten podkład jest jakoś starty. Jeżeli chodzi o te początkowe problemy z kremem z filtrem, to tylko one pojawiły się przy aplikacji, jakieś takie delikatne rolowanie się pojawiło, ale później w ciągu dnia już nic takiego się nie stało, podkład też się nigdzie nie ściastkował. Nie zmienił koloru, wciąż bardzo ładnie wygląda, ładnie stopił mi się z cerą, nie przyciemnił się, więc dla mnie bardzo, bardzo na plus. Pokazałam Wam ten podkład na Instagramie i pisałyście mi, że miałyście problem między innymi z jego utrwaleniem. No ja w tym momencie żadnych problemów z trwałością tego podkładu nie widzę, ale plan na następny tydzień mam taki, żeby wypróbować go sobie z bazą pod makijaż, ponieważ dzisiaj bazy nie miałam, i z różnego rodzaju pudrami, żeby zaobserwować, czy właśnie ta trwałość, to przetłuszczanie jest mniejsze, trwałość lepsza. Pooglądam, poobserwuję, popróbuję No i w takim razie widzimy się za tydzień. Dobrze, no to ja już do Was wracam po tygodniu i tak, testowałam go sobie zarówno z kremem, z filtrem, jak i bez filtra, na przykład kiedy nagrywałam vlogi. Stosowałam go sobie z bazą, bez bazy i z różnego rodzaju pudrami i powiem Wam, że w każdej konfiguracji ten podkład totalnie, maksymalnie super mi się sprawdzał. Jestem bardzo zadowolona z tego, jaki on efekt daje na skórze, bo powiem Wam tak, jest kryjący. Nie jest to aż taki poziom jak Alkemila w kompakcie, nie jest to produkt, który nałożymy cienką warstwą, a zakryje wszystko, ale krycie ma mocne. Nie powiedziałabym, że średnie, powiedziałabym właśnie, że mocne. I to, co mi się bardzo podoba, że jego jak się nakłada, efekt od razu jest widoczny, ale nie ma efektu maski. Wygląda na skórze bardzo naturalnie, bardzo wdzięcznie, pięknie stapia się z cerą. Zastanawiałam się nad odcieniem. Finalnie zdecydowałam się na Ivory, czyli taki, który jest najjaśniejszy i posiada dodatkowo żółte tony. Ja ten podkład pokazywałam Wam już na Instagramie, że kupiłam go na promocji minus pięćdziesiąt pięć procent i zadawałyście mi mnóstwo pytań o ten produkt. I tak, jeżeli chodzi o jego formułę, to nie jest to taka ultra lekka konsystencja, ale nie jest też taka totalnie tłusta. Zdecydowanie jest lżejsza niż na przykład tego Alkemila w kompakcie, więc jeżeli tamten produkt wykazywał dla Was zadowalające krycie, ale jest zbyt tłusty, to sądzę, że ten byłoby warto sobie spróbować. Totalnie oczarował mnie jego zapach, bo on pachnie naprawdę jak kinderki. Serio, pachnie czekoladą Kinder. Ja na początku przy pierwszym użyciu myślałam, no nie wiem, może mi się coś wydaje, może ja mam jakieś zwidy, może jestem głodna, ale słuchajcie, ja z każdym dniem stosowałam i faktycznie on pachnie Kinder czekoladą, więc zabójstwo dla diety, ale no fantastycznie. Uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Jeżeli chodzi o trwałość, to również nie mogę narzekać. Jestem alergikiem i w ostatnim czasie naprawdę bardzo męczę swoją skórę, pocieram cały czas chusteczką, a mimo to on mi się całkiem dobrze utrzymuje na nosie. Oczywiście troszeczkę gdzieś tam on się ściera, nie jest tak, że utrzyma się, weżre w skórę i chociażbyście nie wiem co robiły z tym nosem, to on się nie ruszy. Nie, ale nie jest to tak, że ruszycie ten nos raz i zejdzie cały. Wręcz przeciwnie, po całym dniu intensywnej pracy i nie, nie poprawiania tego produktu, i tak widziałam, że jeszcze troszeczkę tego produktu zostaje na tym nosie, nie jest on taki typowo czerwony, a jeżeli ja w ogóle nie ruszam tej twarzy, to on jest nie do ruszenia, nic nie schodzi. Owszem, on się troszeczkę wyświeca po paru godzinach, ale nie uważam, żeby to był jakiś efekt, który jest nieładny, który wygląda niezdrowo. Wręcz przeciwnie, to jest taki kontrolowany połysk, który no zawsze na każdej skórze po prostu po paru godzinach się pojawia. Dla mnie absolutnie nie jest to coś, co by ten produkt skreślało. Nie odbiega od, od norm jakichkolwiek innych produktów, czy to w, podkładów w formie sypkiej, czy właśnie innych fluidów.
Nie zauważyłam też, żeby ciastkował. A jeżeli chodzi właśnie o to ciastkowanie, zwracajcie uwagę na to, ile tego produktu nakładzia-, nakładacie. Z tym produktem po prostu jest łatwo przesadzić i go po prostu źle rozetrzeć. Więc jeżeli macie jakieś miejsca bardziej problematyczne, coś Wam się gdzieś ciastkuje, na przykład na policzkach, starajcie się nałożyć tam na przykład dwie cienkie warstwy zamiast jednej grubej. Inna rzecz, o którą pytałyście, czy on ciemnieje. Nie, nie ciemnieje, ale pamiętajcie, że kwestia utleniania się podkładu jest zależna od tonizacji, od P H w bardzo dużej mierze, więc jeżeli dbamy sobie o to, żeby stosować produkty o fizjologicznym P H, pamiętamy o tym, żeby stosować tonik, to też różnego rodzaju podkłady nie powinny wtedy się utleniać, nawet jeżeli mają ku temu tendencję. Jeżeli chodzi o najjaśniejsze odcienie tego podkładu, to są one trzy i są właśnie uzależnione od tego, jaki wasza cera ma odcień. Jeżeli chodzi o moją wersję kolorystyczną, która naprawdę idealnie stapia się z moją skórą, to jest to zero zero jeden Ivory. Natomiast jest również wersja, yy, wspomogę się telefonem, jest również wersja zero Fair Rose i to już jest wersja taka z bardziej różowymi tonami oraz Fair i to jest taka właśnie bardziej neutralna, beżowa. Później już mamy odcień zero dwa i zero trzy, które po prostu są ciemniejsze. Cena tego podkładu w regularnej cenie to jest około trzydzieści sześć złotych za trzydzieści mililitrów. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No jest to już kwestia indywidualna. Osobiście jestem zadowolona, że wypróbowałam go, y, po prostu na promocji, ale wiem, że na pewno będę sobie do niego jeszcze wracać i nie miałabym tutaj żadnych oporów, żeby kupić go w regularnej cenie. Jeżeli chodzi o stosowanie go z różnymi preparatami, y, oczywiście każda baza czy puder, który jest mocno utrwalający, dodatkowo wydłużały trwałość i żywotność na twarzy tego produktu, ale bez problemu on utrzymuje się także na twarzy, jeżeli stosujemy go na cerę, na której nie ma bazy, jest tylko krem pielęgnacyjny albo tylko krem z filtrem. I jeżeli utrwalimy go sobie takim bardzo delikatnym pudrem, również jestem wtedy bardzo zadowolona z tego, jaki efekt on finalnie daje na twarzy. Opakowanie, jeśli by Was interesowało, jest szklane, bardzo eleganckie, z takiego matowego szkła, wygląda naprawdę ekskluzywnie. Pompka jest plastikowa. Minimalistyczny wzór, nawiązujący do tego trendu naturalnych kosmetyków poprzez właśnie zielone oznakowanie zero procent parabenów, zapachu, mm, wazeliny i silikonów. W ogóle tak Wam od razu wspomnę, że tego typu oznakowania będą powoli znikać z Unii Europejskiej, nie dlatego, że będą zmieniane formuły tych preparatów, tylko nie będzie to już legalne, żeby umieszczać tego typu, e, informacje na opakowaniach, dlatego że one niby sugerują, że właśnie silikon, parafina, paraben czy zapach są złe.
No i widzicie, no i tak, tak to wszystko tutaj u nas działa, ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek. <laughs> Jeżeli chodzi o ten podkład, podsumowując, nie przedłużając, jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. To jest dopiero półtora tygodnia, jak ja go stosuję, więc jeszcze go sobie będę stosować. Jak pewnie skończę całe opakowanie, to trafi do denka i wtedy dam Wam pełną opinię. Być może jeszcze Wam go pokażę przy okazji robienia jakichś makijaży, czy to tutaj na YouTubie, czy na Instagramie. Niemniej jednak na chwilę obecną jestem nim zachwycona. Jest to jeden z najlepszych podkładów, który wygląda najładniej pod względem i krycia, i takiego bycia drugą skórą. Więc nie żałuję zakupu, bardzo mi się podoba i na pewno jeszcze kiedyś do niego wrócę. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy już go stosowałyście i jakie są Wasze odczucia na jego temat. Ja przyznam szczerze, że czytałam sobie opinie na internecie, nie przed zakupem, tylko jak już przygotowywałam się do tej recenzji i opinie były przeróżne. Część osób, tak jak ja, bardzo go zachwalały, część osób, no, widziała w nim jakieś mankamenty. Sądzę, że wiele zależy od typu naszej cery, od jej preferencji. No nie istnieje kosmetyk, który tak samo spisze się u każdego i który będzie ideałem dla każdej cery. I też przypominam, że pielęgnacja jest również kluczowa, jeżeli chodzi o makijaż. Prawidłowo wypielęgnowana skóra jest idealną bazą, płótnem pod obraz, jakim właśnie jest make-up. Nie zapominajcie o tym. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym podkładzie, czy go miałyście, czy może będziecie się na niego czaić. Jestem bardzo ciekawa. Cześć!